Witam hodowców, hodowczynie. Dzisiaj pokażę, co znowu gołąbkom dam. Teraz tak, tu jest karma rozpłodowa. Na to dam olejek czosnkowy. Wymieszamy to porządnie. Jeszcze troszeczkę. Mieszamy. Mieszamy. I teraz damy wispumin. O, teraz damy wispumin. Też wymieszamy. Wymieszamy, wymieszamy. Ładnie, żeby się obkleiło. Wymieszamy. Wszystko ładnie wymieszane, o. I też zakupiłem, o, słynną marchewkę. Pokażę, jak wygląda. O, granuleczki ładne. Starczy. Też wymieszamy. O, wszystko ładnie zostało wymieszane. A do wody damy z Flyvetu witaminę. Dwa, jak są lęgi, dwa trzy razy w tygodniu. dziesięć mililitrów na dziesięć litrów wody. O, już jesteśmy u gołąbków. Tak to zostało wymieszane. O, gołąbki czekają. O, czekają. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. No chodźcie. Chodźcie, chodźcie. No chodźcie, chodźcie. No. Chodźcie, chodźcie. Pan zrobił dzisiaj pyszne jedzonko. O, zajadają, zajadają.
Starczy im. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie, bo muszę trochę poopowiadać. O. Jak ktoś by był jeszcze chętny na młode, bo trochę tam zamówień jest, ale będzie dużo, to powiem mój numer telefonu pięć zero cztery siedem dwa trzy pięć trzy dwa. O, ten czerwony groch tutaj to jest z linii Hurrican pięćdziesiąt jeden. No jedzą, jedzą. Dziękuję wszystkim za oglądalność i życzę wszystkim sukcesów w hodowli. Pozdrawiamy, Jacek.